Witam serdecznie! Kolejny odcinek z Kuskus, tak? Zapraszam, oczywiście, na początek do lajkowania, subowania, rozbierania na Twister.founder, Shape, jak link w opisie, opisie.pl. Serdecznie idziemy, zbierać korupty. Szybciuteńko, witam. Dobra, witam, witam. Dobra, tutaj może będą jakieś korupciki. O, jest jeden korupcik, super. No, tutaj jeszcze jakiś, o, dobra, już kolejny korupcik. Tutaj nie ma niestety żadnego korupta, witam. Dwa razy mknujesz. Tutaj może jakiś korupt? Ja, brak koruptów, niedobrze. Ale tutaj gdzieś korupcik? Zobiegnę. Tutaj są gracze, to tutaj nie będzie. Nie będzie. Żadnych koruptów. Mmm, To tutaj dalej. Okej, okej. Okay, okay. Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Tutaj nikogo nie ma, więc jest spara szansa na korupciki. Jakieś tutaj może korupty, tutaj coś, nie ma, nie ma, dobra może tutaj, korupta, dobra musi być, pewnie to jest korupt, nie zabieraj mi rzeczy, o ciało, czekaj chwilę, o, dobra, czekaj, czekaj, bo suma AB szuka, ja dobra, możemy to zgłosić, dobra, to. witam, ciało leży, w o. głównym budynku. Hey, bizza, nie, zapierdolił! Nie, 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 nie. nie, to nie byłem ja, ponieważ. A no, widziałeś to? Był ze mną. To był ee, tak, był widziałem. Za mną ee, Mandy ee. i był ze mną ee. klakier. Tak, tak i jest. Mandy był z nami, za nami, był. Ale Mandy, ja dobiegłem oczywiście. na końcu, jak już. Cały tak, cały tak, ryk. tak, ale ja nie zabiłem. Ta. Widziałaś to, prawda? Ej, hey, jak mogłeś zabić? Jak mo Co zrobiłem? Co zabiłem? Czemu Nie oh, Zabijłeś, zabicie, zabiciem Ale mówię, że to nie AB, więc nie głosujesz. Ja się mady. nie zabiłem, o co w chodzi? Nie, to ja byłem ze tak, krakierem i. i. Medium. No, nie, nie, to nie był AB. To The The nie Dili był Didi był kanadyjką! Ja Przydał nam się. O. Dobra, mongo. Jak to Didi był kanadyjką, co? nie, nie był kanadyjką. Tak, był leżało. Nie wiem, ja to pomijam. Ej, mam ważne informacje. No. Ale nie powiem wam. <śmienicza> o, to bardzo mało. To to, sorry, doda, to, no, to następnie to i ciebie wygłosujemy. Dzięki, Delwex. Ja zechcie. Delwex ma immunitet. Zostawcie Delwexa. Tak, tak, tak no. dokładnie. Słucham. Dobra. Cmentarz! O nie, to zabrzmiało groźnie. Dobra, walnimy kogoś na cmentarzu. O, cmentarz. Aha, i mi... gdzie kurwa, tu jedna. A co ono? No, okay. no, no chcieli na cmentarz, no to... No to, to... idę, po Ciebie. Widz, jak to idzie po mnie i po sobie nie. w Witam. O. A Reza... Nie no, co jak no. co, ale żeby Wixet tak klasnąć Andy powiedział, że chce cię zabić. No bo ja nie wiedziałem, o, o, dobra, to no na Mendiego. Nie wiedziałem, no, kogo. Ale czemu czemu to ja go powiedziałeś, że idziesz mnie walnąć, bo czy poszedłeś w przeciwną stronę ode mnie. Nie, poszedłem po Hubiego. A po Hubiego. Dobra, padły głosy, że Mendy chce kogoś zabić, ja bym go wygłosował. Dobra, Mendy mi powiedział, że Areza chce zabić. O nie, czemu będziesz Czyli Areza ja wygłosować, dobra. Nie, Mendy'ego. To miała być wybrana rozmowa między Wixą a Delvex, Mendy. Czemu Mendy da, i i no, ale czemu to, no. że zostałeś im Ale dla Wixa no. nie można, dobra, to ja na impostorem. No nie. No ale czemu chciałeś mi zabić Areza? A, zrobiłem to Tybi, no, jak mogłeś, <laughs> ale chciałeś ale to, zrobić. to. Ej, Ale co? Czemu w ogóle to. Mendy jest wygłosowywany? O co chodzi? <śmiech> Mendy. <śmiech> Bo Mendy jest, Mendy jest bardzo podejrzany i Mendy ma się kamień. Mendy padł za jak u siebie, kurde, i Mendy nagle głosuje. środek! sobie odbić tego. Muszę sobie zdjąć koruptę. Tutaj mam dwa taski, ale muszę trzy zrobić. Niedobrze. Dobra. Dobra, super. Uch, zdążyłem. O, tutaj takie krzesło postawili. Dobra, tutaj zróbmy. Dobra. No i utrzymane, super. Lecimy eee, jeszcze jednego taska zrobić, i potem jeszcze muszę zabrać te wszystkie korupty. No o cóż. Nooo! Za to i... po grze. <laughs> o! Ej, no. czemu, czemu, czemu w, -E w -E No ja. Ja miałem tego, miałem korupta, nie wiedziałem kogo zabijam. No. <laughs> A więc ja się nie odzywała. do nas i nas pobić. Ja no, kręcę. no, no na cmentarzu staliście, staliście. To, to jest perfekcyjne miejsce, żeby kogoś zabić. No. <laughs> Okrutnie... Bardzo Ale, mi się się ready. ale mogłeś co to zrobić co wcześniej, jak ona jak byłem w jej żołądku, wiesz? No, no ale na no, no wtedy duchy. nie mogłem zabić, bo nie miałem wystarczającej ilości koruptów. I myślisz, no, że to, no, to ja. Tak, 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 nie pamiętam. Chciały przejść ciebie. Always are ready. Halo. Nie. Areze. Dobrze. Areze. Czekaj. Święty święty. No dobra, niech tak będzie. Święty święty święty. Dobrze, dobrze. Tak, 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 tak. Tego jest, nie, one. nie widzę. Wyklikane. No cóż, dobra, widzimy się w kolejnej ludzie. Dobra, jestem pelikanem. Tym razem. Ryb korupcji w porządku. Witaj AB, jestem kanadyką. O, to smacznie. O, Aby. O, Aby. Nie zabijaj jego fixa. Idę Aby. idę robić... Uh, taski. O, ale super ta task, ta pisa ta pisa ale ta fajnie. Nie ja no, ale pojęci ci wiksa, to jest w ogóle dramat. Oni taką strefę wpływów, zwaną, ten, A. TikTok, oni tutaj... Robić sobie taski. Ej Dawid. Ten, ten i ten. Dobra, żeby tak. Tak, Delvex1, TikTok. Ale nie pamiętam. A Trzeba czekać do nocy, bo teraz będą za mną biegali i nic nie będą mogli ja zrobić. Ja jestem taką sławną TikTokerką jak ty, to wiesz. Ja robię sobie taski, zostawcie mnie O ciało! Gdzie? nie, nieźle. Witam, znalazłem sobie ciało, leży sobie... Nie żyje! Jak to ale nie żyje! To było śmieszne to było śmieszne reza Ares, Co? A Mongo i klakier. Ares się wywrócił na schodach. A Mongo i się klakier. A obok tego ciała? Ares się Ares na schodach, w roku, gdzie, gdzie stał? Tak, tak kto? Tak. Tak. No nie jest ten klakier, co ma za swoją Amango, obronę? A Mongo, tak samo. Ale ale mówię, to, to, Ares się wywrócił. Nie, nie, o to, on Sam jest clear. clear, a Mongo jest Ares clear. A czyli to ty klakier, nie, no dobra. Nie, ale ja też jestem clear. No właśnie, ja jesteś jestem na naprawdę, click. Ja jestem clear, naprawdę, uwierz. mi! Naprawdę, Nieźle! Nie on zabija! Uwierzcie mi! Byłem celebrytą! Jak możecie mnie wyrzucać? No to Za nic, nie ale się Następny leci klakier! Ja ale wiem. Z, Ares z był impostorem, Gałgazy! Zemsta! Kubi mhm. jest drugi! Witam! Dam. Nie, co tam u ciebie, Mendy? Mam bardzo słabą rolę, niestety. Tak? No to chodź. Mogę ci zajrzeć w głąb twojej duszy i sprawdzić eee, Tak? Jest coś takiego, że możesz tak. mi zajrzeć w głąb duszy? Nie, no nie ma. Ale, <laughs> no to było dziwne to troszeczkę. Jest A ja jestem... Jak średnio. <laughs> Teraz będzie tak. za mną. <laughs> Dobrze. Super. No, idę robić taski w nie takim muszę razie. Nie musisz zmarnować, nie męczę się. O, a ale jest teraz duszką, Mogę sprawdzić i mogę używać umiejętności w twoim brzuszu. No, no, tak. No trochę tak. Ale fajnie, że razem chodzimy. No, fajnie, nie? No. A inni cię słyszą jak ze mną gadasz? Tak. O. o jak mocno krzyknę, to ktoś nie usłyszy? Nie, nie, tego nie, akurat. Nie, nie. Ale spoko, zaraz ci dam kolegę do brzuszka. O, o, o ciało. O, tu leży. O, jak więcej ciała. Ty... O, tu, tu leży, więcej ja no no. go, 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 go Ale to takich nie no. Kurde. O, chodź. No. Ty chuj. Cześć. cześć co tam... Możecie sobie pogadać cześć, teraz. Go, oddaj go, no. Ktoś ze mną jest? Hey, nie, nie, no to jest po prostu jakaś totalna ja abominacja. Cześć. cześć ja no. nie ja wiem. Ja już sobie tutaj troszeczkę... Nie oddam ci nic. Co? Oni sobie I gadają teraz w brzuszku. Oddaj Zostaw. Oddaj Deneksa, Nie oddam ci. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Nie oddam cię dziś. Nie z no no. Nie oddam. co? <grym się wytrzała> nie, został. Nie oddaj Nie oddam! Nie oddałaj Delvexa, co? Nie, nie mogę! Oddaj o, cześć Delvex! No. <grym się wytrzała> cześć Hubi. Cześć Hubii! Jesteś Delwani! Czę Ciasno się to zrobiło! Nie, nie, D The, Diri, the Diri nie miał jeść! Nie, the Dilli jest Kanadyjką. Nie. No dlaczego Delvexa oszukujesz? Ej, ale nie kop mnie, dobra? A witam. Nie zabijaj mnie, nie rób tego! Witam, dobra, opuszczamy lokal. Ale sad. No i co ty robisz? Delvex. Nie dość, że Mendy jest tym, Pelikanem. No nie, nie, nie to wiem, że TheDilly. Trollujesz. A nie, TheDilly, TheDilly. Zresztą ta no. A to EBI? Ja bym go wygłosował. Tak, to był A to EBIB? No cały czas siedzieli w jego brzuchu. No chciałem przyjdzie w brzuchu Skąd nie mam wiedzieć? Ja sobie, to ja nie wiedziałem w kim je kurwa O nie wiem, widać No Przecież cały czas widziałeś kto chodzi. Zobowiedzcie. No nie, no nie, bo ja kąt to miałem cały czas. a a nie mogłem nawet w guzika nacisnąć, bo jest Nieprawda. Tak. Nieprawda. No dam tam Bigsa. A Pixa ty... ten dzięki ogólnie za o, ratunek. Wrzucam tam Wixa. No nie, no ich, Delvexa, nie wytrzymam. Jestem obserwatorem jesteś. O wow, nie wytrzymam. jestem, tak, tak, jestem jest obserwatorem. <laughs> obserwatorem. Ja pierdole, nie mam pytań. Ja pierdole. Nie mam pytań po prostu. Pięć sekund, no. Prawie ci o, się ja. udało. Ja... Czemu oni ciebie wyrzucili? Nie rozumiem. Ty też nie. No przecież wy wszyscy byliście w moim brzuchu! No, no cóż... Nie rozumiem. Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem tego. Czemu nie wyrzuciliście Aj, wiks'y? Ja, ja. Czemu? Też nie Uratowała no. nas! No, no dobra! Uratowała. Wszyscy byliście w moim brzuchu! No, nie wyrzuciłeś kurwa. Ja nie widziałem, w jakim B-bowlu Ej, Billy, to, to czemu nie zapytałeś się Monga w poprzedniej rundzie, dlaczego nie, nie wyrzucił T3'ego? No, no właśnie. No bo miałem wyjebane w tamtą rundę, bo zginąłem w pierwsze 10 sekund. no <coughs> A, czyli <coughs> masz tak wyjebane swoich kolegów. A ja to co? Mam wyjebane, bo siedzę no. na obserwatorze od pół godziny. Dobra, krak ready. Ja na samym początku, a mnie nie obserwatorze

Ogólnie e, coś, coś chciałem powiedzieć, ale ja zapomniałem i to taska robić. Chcesz, jak mi powiedzieć? E, ja no może o, z, Zwaliłem taskę. Sadgę trochę. O, jeszcze raz robię. Ale... A, ale... ten... The na początku rundy. O, co się stało? A Ja są demonów. To skip. Nie, no chciałem powiedzieć, że Didiery w poprzedniej rundzie podchodzi do mnie na samym początku i mówi, że jest kanadyką. Ja mu do niego mówię, to smacznie i sobie poszedłem. <grym>, Jak byłem pelikarek. Makowicie. Chyba, to AB zrobił. Nie, no, co? Jako łowca demonów? Co? Mówi, że to. Czyli jeśli Wiksa mówi? mówi, że to AB, to A po środku no, jest no Gremlin. <grym> ja, ja? No, ja nawet nie wiedziałem, że tam ktoś zginął. Bo akurat no, w prostej linii gremium było, więc musiałem Cię wskazać, wiesz jak No ileś. ja taskę robiłem. Chuj, lewo, tam gdzie ostatnio byliśmy. Dobra. Idę po Ciebie. Aha. Po nikogo nie idzie. Fajnie. Baby. bi! Zadam. Dobra. To okej, to okej, nie okej. Okay. Dobra. Hmm. Szukajmy jakiś osób, żeby użyć umieki. i Aha. To zaraz powinienem się zmienić. Tak mi się przynajmniej Warto. wydaje. Gdzieś tam. Dobra. I był w tym. Na cmentarzu od wejścia. Dobra, mogę wyklidrować Vixę i Kubiego! Z tego. Ja hmm. widziałem ja jak Ty też Kubiego możesz? Wyzwirować. Na lewo, oczu... Ej, byłeś z Vixą i potem pobiegłeś za mną, tak? Nie, ja Ciebie miałem pod szpitalem, a teraz widziałem gremlina, który stał przy skrzynkach przy kaplicy. A mi AB mi, Ejbi, perfidnie. No uciekłem, bo chcesz mnie zapierdolić, no. Ja nie lubię być zapierdolony. A, albo gremlin, co nie? Spokojnie. Spokojnie, nie, ona sobie poczeka. Zobaczmy, kogo wyrzucamy. Hmm, mm, Delvex czy Gremlina, Delveks, no, bo oni są. Tak Delvex, co się stało? Delvex, co się za Delvex! Ktoś mówił ma. tam, że Kanadyjką Pryka ktoś się był, a gr Gremlina wtedy... Ja śmiecam w te oczy i wylosuję. Trzy, dwa, jeden i... A właśnie, ktoś był Kanadyjką, no. ...jest najbliżej Delvexa. To ma sens, że ktoś mówił Kanadyjka. No to Dawid. O! Oh! O oh! nie! No ten a, ten... Na to, ten... na to, na to Dawida. Nie no Dawid, Ale Dawid, Dawid nie, kanadyjka trafił sięłem. pewnie On święty był, xD xD To no nie jest święty. Aha. O no nie, jak święty to teraz... Ej, idź wrona, <laughs> nas wszystkich zabije Jaka wrona? Ja skąd ta wrona niby? Nie wiem skąd to się wzięło, że wrona No to fajnie. Mmm... Idźmy stąd. Witam. O, żyje. O, jak ty żyjesz? Czekaj, to jesteś Delwex? Tak. Jak to jest możliwe? Czy się rozłączyło. Kurde, magia, czary. A, zwrócił. Siema. ma. Delwex do nas zwrócił. A, o. Poproszę, jak miło. No? A ty kurde. jesteś gremlin, tak? Tak. A co, nie no powiem? to jest gremlin. No nie, no nie widzę, bo nie. ja mam korupta na sobie. E, gremlin ma, gremlin jest chyba a. tym, jakimś chłopkiem, co korupta nakłada. No nieźle, nie, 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 nie. gremlin! Bo już mam pełny, tak. a on Czemu, się pojawił się pojawił nagle my, Czemu korupta nakłada z gremlin? Nie nakłada. Dziękuję serdecznie Ej, Mirewin za Sobika, Santuszko. O, co tu się stało? To nie widziałeś. E! Jestem twoim nowym ochroniarzem Halo, to Grammy zabił! O, nieważne, nie było tematu O, fajny ochroniarz był Patrz, nie? Mm. No ja wiem mnie goni! Fixa, pomóż! Hm. Gremiń chce mnie zabić! Gremi dobrze ci zabić. tak, dobrze ci tak! O nie! O nie! Nie, Pixa, Oni sobie mnie zabić wszyscy, rozumiesz? Ja nic nie <coughs> zrobiłem! Mixa, A ty krzyżesz, szarezę, weź się, Ej uspokój Ej troszeczkę! Go! tu jest AB! Tu jest AB! Wow Tu jest AB! Eee! Wow. Ej. ciebie! Oszukaniec! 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 Ej, nie chcący AB go, zjadę chcielu gremlina zjeść! No to. Nie dać że to AB jest z tyłu! A gdzie jest gremlin w ogóle? Nie go zjadłem! Zabiłam go! Jak to zabiłaś gremlina? No nie, no! No bo oni tu wiedzieli, że nie zabijasz! Zabijasz w wow Załęcasz do nich? Witaj moją UNES. Wiktor, jak mógł! Głośno winko! No nie wiedziałam! A ja się serio gremlina zjeść! A z trzech i biegam, mówię, a u będzie zła! O. Pierdzielili mnie takowe. Wiksa, serio grebli na dziesięć. Wyliwam, że wyliwam. Wiksa no. Jest dobrze. Dobra, Aż to rady. Aş aş mi aş mi wskapną rady, tam nie byłem, Ale w ogóle Dalwaiz zawrócił w trakcie rundy. To prawda? No, to myłem, totalna psuć. <laughs> Mogłem był wrócić, że. Już do... wyszedłem w ogóle, ale nie wiem kto. Coś sobie poszedł osza 200 Dobra, lećmy. Mhm. O. Witam. To by poszedł? Ebi, możesz zabijać? Mm, nie, nie mogę, jestem useless strasznie. A co, a ty możesz? Mendy możesz może zabijać? Mogę jak coś ale zabijać. Ale jak to z wami? Ale jak zabijać? Nie mogę nikogo zabijać. No ale... Ach, Aj, ale Dedrick chcę ci pomóc, Mandy po prostu, no. Tak, ja nie mogę nikogo ja... zabijać. Naprawdę? Zabić. No właśnie, to uh, by było najlepsze. Tak to kombo by wyszło. By nie, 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 go, nie. Nie, go, nie, <laughs> nie, nie. No, nie, nie, Kogoś innego może. Ale useless role ale, mam. Ale, o kurde, no nie da się. Ale useless role. O kurde. O tutaj są. Co się stało? Rzuciliście go do szafy? Nie, co? Wrzuciliście go do no, szafy? No ktoś w szafie wylądował No ktoś w szafie wylądował no cóż. Nie, nie, cóż. nie w szafie Mhm, mm nie wylądował Nie wylądował w szafie tak. Ej, wcale nikt A, nie wylądował wow. nie Czekaj, wow. czekaj, czekaj wow. Bierz go, Pop, go Dawaj, dawaj Do szafy O kurde Ale dziwne O nie O wow. Nie mam oh pytać. Widzę, wow, dobra ty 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 Co jest? Moje, Mongo! <grym> e, nie. nie obchodzi mnie to, nie obchodzi mnie Wiksa mnie ostatnio pobiła brutalnie, więc no Trzeba To wygłosować. nas też to nie obchodzi Nas też Zara to nie obchodzi Dobra, no cóż Amongo no, ma rację Wixę. Wygłosować VIXa Na Mongo! Tak Mendiego mi zabić, to było smutne. Perfekt, ja, ja mam nadzieję, że... o, I Mendiego i d to było ale, ale strasznie smutne. Ale na zagłosowaliście, prawda? No, ja zagłosowałem A, na VIX'a, ale widzę, że nikt inny, mi, nikt inny nie głosuje. Nie no, kocham was, no, kocha ko kochani jesteście, kocham was. Było super. No co? pora jest. umierać. Go. On jest głupkiem. Wow, ale masz ograniczone i grał, nie się. Miałem, a Małgos się przyznał. Oh, uh, ale masz Nie wiedziałem na, wiedział no, na samym początku, że głupkiem jest. Ale tak mi <grym> do tak Mandiego i Dediriego biegam z nimi przez pół gry i, i, i wrzucacie ich do szafy. To było ejbi ale, ale, ale dostałeś korupta? <grym> a, dostałem A co, byłeś broną? Byłem broną No, no ale, ale No z kurty, się podbiszu, spotkaliśmy. Dobra. No, no. Diedry, kim byłeś? Znaczy to jest. O oh, nie. Neweks! No Delvex. Delvex, Dobrze. No, nie dostanę do impostora żadnego nawet, no. Dramat, tragedia. O, widzi. idę Diri. co tam? Widać, że przeznaczenie. Jesteś, jesteś impostorem może? Tak. No, bo ja jestem Luis z Kasiarzem, widzisz chyba. No. A cóż więc? Rękam. Witam witam Gremlin idź sobie I sobie Gremlin nie chcesz tego AB widzieć Ebi nie ufaj gremlinowi nie ufaj gremlinowi Tak ci A co? Aaa No nie no gremlin idź sobie No nic idź Spokojnie, sobie co? Nie, o. O. Pop -jump. Pop -jump. o O Pokczomp Pokczomp O Impreza <laughs> Ale no ma To ma impreza. ma impreza. Ale wyleciał Ogólnie to Ogólnie to a a

Powiedz, ja powiem, nie ja mógł. powiem, ja powiem, proszę, proszę ja. Nie. Dobra. Mm. Nie, Nikt nie pytał. Ja bym wyrzucił za to Delvexa teraz. No to za, no, to, no, to Delveks jednak, no. Ja bym go wygłosował. Ej, to jeszcze raz, to jeszcze raz. Ty nie, nie, nie. Ja nie, nie wyciszyć go, z słuchawki. Ja, Dobra, już nic nie będę słyszał. Dobra. Na szczęście nie słyszę go. Dobra, na szczęście z słuchawki, więc jestem uratowany.

Dokładnie. Ejbi, ale przynajmniej masz teraz tego. tytuł odcinka. Delwex mówi, uwój, wygrywa, wygrywa. Nie. nie Delwex mówi badawce słowo jest, i. To, to jest chujowy tytuł. tytuł. Jakiś tytuł, nie? Nie znam tego Powali mi no, do no, to... kolegów do szafy. Na moich oczach. Martwych. mnie to. Chowali. Kolegów do szafy, tako. Dobra, leci, będzie widzialny tym razem. Słońce jakiś impostor. Witam Czemu nic nie mówicie? Do mnie Albo. bo Ja to ja sprzątam Kubi albo... albo sprzątasz, albo Albo ten, albo mówisz no, Nie ma Aaa okay. Rozumiem ja O, już nie, już nie będzie krzyczeć O, suka Areze, słyszałem Może? Hej Dobra, to jest Witaj Ib. Dobrze Dobra, Dobra. W jest. Nie, nie to tylko... Witam No nie wiem, że eee, Tylko streamuję nagrywam No też no, mi się tak kanadyjka. Kanadyjka. Aha. No nie, źle Ale o, o, kanadyjka No krakier ja uzgasiłem kanadejkę? Nie, go. Ale, wiks zaczął być. to no Ja? No, to no, ale, szybkie rady. rundy no, jak teraz. Bamy, ja nie, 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 ty też byłeś Dodo? No, do, do? Jest no mądujące, nie, no nie muszę No nie, no co? Ja yeah, <grym> <grym> do Ale mamy wyczucie No Normalnie Dobra mamy teraz to... Ejbi, to teraz masz inny odcinek Musisz sobie ten gus guz Ale Dodo zawsze wygrywa No to tam kończymy odcinek, elo rundy. I, na, i nazwać na dzień dodo dać na shorta dać nie mógł Musisz kończymy. zrobić shorta ja po prostu